Co ty masz za wrogów? Wygląda jak jakiś zerg po mutacji. Ze zergami zadarłaś? <laughs> Tam koronawirus chyba dotarł do Mount and Blade. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, który zaczynam od obrony swojego zamku Gersegos. Unqid, wielki władca Aserai, potężne całe państwo, czy tam frakcja. Stanowi za taka jest taka pchełka jak ja. No jestem potężnym, małym wrzodem na jego tyłku. No, mocno przeszkadzam. Pomimo tego, że moje wojsko może nie jest najliczniejsze, aczkolwiek już mu <laughs> tutaj dużo, dużo naprzeszkadzałem. Ustawiam swoje wojsko, przygotuję się do natarcia czy obrony. Także no musiało go to mocno zaboleć, skoro sam władca Aserai przyszedł pod bramy mojego zamku, żeby po prostu zrobić ze mną porządek. Ale się zdziwi, bo ja się tak łatwo nie poddam. Okej, wysłał tutaj mącicieli. Trochę pogoniłem się z mącicielami, czyli konnicą. I wracam na pozycję, bo nie ma sensu dalej ich gonić. No dobra, wezmę swoje konnice z łukami, bo widzę, że przeciwnik się nie ruszy, także mam pomysł. No i hello panowie, nie chcecie się ruszyć? To ja was ruszę. Proszę. Łucznicy będą też strzelać, także zaraz was tutaj zmuszę do tego, żebyście się ruszyli. No jak nie, to was po prostu powystrzelamy. No, dawać, dawać. Ja już tutaj... No, plan zadziałał. Widzę, że się ruszyli. Dobra, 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 koniec. Wracamy, bo zaraz nas tutaj rozjadą. Biegiem, biegiem, szybko. Na pozycję musimy wrócić. O, widzę, że jeden stracił konia. No niedobrze, niedobrze. No, już jednego straciłem. A ty tu czego? A masz? A i nie o, i proszę. Nie podbiega się do mnie. Dobra, wszyscy teraz na pozycję. Okej, do ataku. No tutaj na razie konnica tylko. A ty, ty masz, ty mojego konia będziesz bić. Co to za porządki? A i tego ciebie z łuku. O, e, sorry. <laughs> Łucznicy, wszyscy strzelać. Jestem największym <laughs> niszczycielem w swojej, w swoim wojsku. Dobra, łucznicy i kusznicy zrobią robotę. Ja naprawdę nie chciałem tego konia ustrzelić. <laughs> Jestem największą zakałą swojego wojska. A przy okazji dobrym dowódcą, żeby nie było. Trochę ich tam pogoniłem. Teraz jeszcze tego, tego dorwę.
No dawaj, dawaj. A, a masz z konia ci ubiję. Ha, ha, ha. A, jeszcze żyjesz. No to już chyba te... No, sorry. <laughs> A ty dalej żyjesz. Aj, po tobie. Truteń. Wytrzymały skubany. Z konia spadł, z włócznią dostał, jeszcze musiałem go mieczem dobić. dwieście dwadzieścia jeden zabitych, trzydziestu trzech straconych i dwudziestu jeden rannych. O, straty minimalne, ale zwycięstwo jest. Jesteś moim więźniem teraz. Ha! Tutaj mam pościg za jeden z wojowników Aserai. Chyba napad na zamek miałem. Albo mam. Miałem. Ikonki nie ma. Yy, więc po prostu go gonię. Gonię sto piętnaście versus dwieście dwadzieścia dziewięć, więc tępię Aserai jak się tylko da. O, ale wbiegłeś fatalnie, chłopie. <laughs> Teraz cię mam. Dobra, bez zbędnej gadki, kim ty tu jesteś? A, nic ciekawego. Do rzeczy, do rzeczy, szkoda czasu. Jesteśmy na polu walki, tam oni są, a ja widzę, już widzę miejsce, gdzie się ustawię z wojskiem. Bardzo fajne miejsce. Okej, jestem już prawie na miejscu. Widzę, że mąciciela wysłał, ale tylko jednego. Okej, mąciciel nie odpuścił, także trzeba się z nim rozprawić. Widzę, że moi nie potrafią, więc sam muszę to zrobić. No i tak to się robi. Wojsko ustawiam na górce, żeby łucznicy mieli dobry zasięg i widoczność, żeby moje wojsko od pierwszej linii nie zasłaniało im linii strzału, bo to inaczej oni będą stać i się patrzeć, nie będą strzelać. Potem bo po prostu jest no, strategicznie słaby, poza tym nie wykorzystuje ich potencjał. Także okej, teraz trzeba wyciągnąć tamtą gromadkę, co, która się boi i czeka. Hello panowie. Znowu moja strategia, czyli łucznicy na koniach i jedziemy z wami. Nie chcecie się ruszyć, to was ruszę. Kogoś trafiłem. No, biegnie jakiś śmiałek mnie tu zaatakować. No, trzeba tu bronić, bronić swoich jeźdźców no, z łukami. O, przestraszyłem go. <laughs> A, widzisz, tchórz. Chyba trafiłem konia mu w zadek. <laughs> I zabiłem kogoś. O, i kogoś zabiłem. Dobra, wraca. <laughs> Eee, dzban. No dobra, panowie, koniec walki. Wracamy na pozycję. <laughs> Przeciwnik ruszony. Dobra, jestem na pozycjach. Czekam, aż tu przybiegną. <laughs> To będzie ładna rzeźnia, bo mam naprawdę dobrą pozycję. Po prostu rzadko się zdarza tak, żebym miał taką dobrą pozycję. Dobra, strzelać. Jak tylko chcecie.
Nie, proszę, co tu się dzieje? <laughs> Haha, elegancko. O to właśnie chodziło. Gdybym zawsze taką pozycję dobrą był w stanie uzyskać na polu bitwy, to byłoby super. No niestety nie zawsze tak się daje. Dobra, konica już biegnie. Teraz wy. Piechota też. No i lecimy ich rozwalić. No, co tu wiele mówić. No, tu ktoś leży. No, kurde, no gość z włócznią, naprawdę, serio. Ty wija tym patykiem. Chodź tutaj. <laughs> Przejechałem go koniem. Znaczy przewróciłem. Ej, stałem skądś czymś. Dobra, to uciekasz. No ja cię dorwę. No, proszę, widzisz jak ładnie strzelam z O, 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 pięknie, pięknie, pięknie. <laughs> Trafiłem go. <laughs> To, dobra, <laughs> zajmijcie się nim. Jestem świetnym łucznikiem. To zresztą pokazuję. Znowu ma klasa sama w sobie. No nie ma co. Okej. Dobra. No. No co jest grane? Przecież tam, no. Jestem świetnym łucznikiem. Proszę. I walka wygrana. stu siedmiu zabitych, zero straconych i jeden ranny. No i tak się walczy. No i muszę cię puścić. Za chwilę wyjaśnię, dlaczego puściłem go. No tu mam jeszcze karawanę. Nie będę jej atakować, po prostu z nią porozmawiam. Z karawanami czasem warto porozmawiać. Zobaczmy, co oni mają tu do dopowiedzenia dla mnie. Ciekawego. No proszę, możemy kupić tanio konie Aserai, Quais i drogo sprzedać Vortysi. Niestety mam z wami wojnę i nie kupię tanio koni w Quais, ale doceniam gest. Dobry tip. Ciekawa informacja. Teraz postaram się w skrócie opisać, dlaczego go puściłem. Poza odcinkami już sobie przetestowałem drogę, kiedy pozbywam się wrogów. Niestety na tym etapie, we wczesnym dostępie tej gry, jest to bardzo, bardzo mocno penalizowane. Dostajemy minusy relacji u jego przyjaciół, ale z tego co też zauważyłem, bodajże nie tylko u jego przyjaciół. Przynajmniej tak się mi wydaje. W każdym razie po zdekapitowaniu jednego mamy bardzo dużo minusów w relacji, bo minus trzydzieści czy tam czterdzieści u różnych osób. No i teraz się okazuje, że jeżeli na przykład zdekapitujemy już dwóch czy trzech, to mamy u pewnych osób już na przykład minus pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt relacji. I jeżeli dojdziemy do tych stu, to jest mało prawdopodobne, że tego kiedykolwiek wyjdziemy, ponieważ już od nich questów żadnych nie dostaniemy, bo nie, mo- nie dadzą nam. Nie, nie możemy podjąć tych questów od nich i że nawet jeśli mają jakieś, bo nam ich nie dadzą, bo nas nie lubią. Co jest w sumie nawet logiczne i sensowne. Ale z drugiej strony nie zyskujemy nic u ich wrogów. Na przykład ma taki człowiek tutaj, którego się pozbywam, pięciu przyjaciół, dziesięciu wrogów, to u tych pięciu przyjaciół coś tracę, chyba nawet nie, u ty, nawet nie tylko u tych pięciu przyjaciół, tylko większej liczby ludzi, których nawet tam nie ma wymienionych wszystkich, ale u tych wrogów jego niczego nie zyskuję. Absolutnie, nic, nul, zero. To to jest trochę tego bez sensu, no bo ja bym się cieszył, gdyby ktoś się pozbył mojego wroga, bo nie musiałbym robić tego sam.
Tutaj tak nie ma i brakuje tu tego mocno, ponieważ ich nie opłaca się w tej chwili dekapitować. Można ich zamykać w więzieniach bądź sprzedawać. Więzienia to w ogóle osobna historia, bo jeżeli zamykamy w więzieniu, mamy zamek, zamkniemy kogoś w więzieniu, to on i tak po kilku dniach z tego więzienia ucieknie. Niby są małe szanse na to, że ma, może uciec, ale ucieka. I za chwilę po paru kilku dniach puka do naszych drzwi wielkim, dużym taranem, że on chce nam ten zamek teraz zabrać. No przecież to jest, no nie ma to zbyt wielkiego sensu, bo to się robi po prostu w pewnym momencie nudne. Go łapiesz, on ucieka, za chwilę wraca z armią, rozwala ci bramę, ty musisz go znowu pojmać, schować do więzienia, on znowu bierze, przychodzi z wielkim tar-, ucieka, przychodzi z wielkim taranem, znowu ci rozwala bramę. Ile pieniędzy na tą bramę muszę w końcu teraz wydać, no? Ja już u stolarza to mam tą bramę zamówioną, także on mi kilka w tygodniu dostarcza, bo nawet jak w tym tygodniu nie zniszczą, to w przyszłym tygodniu mi kilka zniszczą, także już nawet na stan magazynowy pcham sobie bramy, tak? Za każdym razem, o, wypuściłem trochę daleko. Za każdym razem mówię mu, zrób mocną bramę, a on mówi mi, że robi mocne bramy, ale oni używają coraz mocniejszych taranów. No i tak się to wszystko toczy. Taki wyścig zbrojeń co do bram. Także twórcy to powinni poprawić, żeby no jednak tutaj było ciekawiej, tak? No bo to nie ma sensu, że ja się gdzieś ruszę, a za chwilę ten sam człowiek, którego złapałem już, nie wiem, z czternaście czy piętnaście razy, znowu stoi mi pod bramą. Ja się nigdzie nie mogę ruszyć, bo ten patałach znowu stoi pod moim zamkiem albo atakuje moje party, które gdzieś są tam przyjacielskie na, na mapie, tak? No to co to za sens, że się po prostu nie mogę go pozbyć. Niech ta walka będzie z nim trudniejsza, ale żebym mógł się go pozbyć. Rozumiem, że są minusy, ale niech będą tego też jakieś plusy. A w tej chwili to jest absolutnie tylko jeden duży minus. To już więcej nie marudzę. Wiem, że to jest wczesny dostęp, że twórcy to dużo zmienią i mam nadzieję, że zmienią ten system relacji tutaj, który funkcjonuje, bo po prostu jest w tej chwili na tym etapie gry jest po prostu nudny. I nie, zdekapitowanie wrogów nie jest opłacalne, czyli mamy teoretycznie dwie drogi, bo możemy sobie pójść pokojową stroną i tak dalej, ale nie możemy ich zniszczyć wszystkich, po prostu to się nie opłaca. Twórcy dają teoretyczny taki wybór, ale to jest wybór, to nie jest wybór, o tak. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!